Shopping Center Forum to tysiąc czterysta uczestników, trzysta czterdzieści sieci handlowych, sto siedemdziesiąt projektów deweloperskich. Dwa dni intensywnych rozmów, mam nadzieję owocnych. Zapraszam na przyszły rok.
Tegoroczne targi Shopping Center Forum jest to świetna okazja dla nas jako najemcy dużego na zapoznanie się z nowymi projektami, które są prezentowane podczas targu. Jest to świetna baza też do wymiany informacji na temat tych projektów.
Targi Shopping Center Forum myślę, że obecnie są jednym z waż-, jednym z najważniejszych, e, e, wydarzeń tego typu na rynku polskim. Dla nas jako firmy specjalizującej się w doradztwie do spraw nieruchomości jest to bardzo dobry, e, moment na spotkanie się z naszymi klientami, spotkanie z najemcami, zaprezentowanie tego, co robimy, jakiego typu projekty komercjalizujemy i jakich najemców przedstawiamy.
Echo Investment kolejny raz na targach Shopping Center Forum. Tym razem prezentujemy projekt Echo w Katowicach. Przed nami dwa dni ciężkiej pracy, dużo spotkań. Uważamy, że warto uczestniczyć w targach. Jesteśmy na targach od początku, kiedy były organizowane i za każdym razem.
Szanowni Państwo, w imieniu Echo Investment oraz firmy Griffin chciałbym wszystkich bardzo serdecznie przywitać na tegorocznym After Party Shopping Center Forum dwa tysiące piętnaście. Sponsorem dzisiejszej imprezy jest projekt w Katowicach, Galeria Echo Katowice.